Co jest ważniejsze? Prawo, które ustanowił człowiek, czy może te odwieczne boskie nakazy? No właśnie, w dzisiejszym materiale zanurzymy się głęboko w Antygonę Sofoklesa. To jest tragedia, która od tysiące lat nie daje spokoju i zmusza do odpowiedzi na to jedno kluczowe pytanie. Opowiemy sobie o buncie, o lojalności i o tym, co nieuniknione, o losie.
Na przerwie. Wiedza w pigułce.
I wiecie co? Zaczniemy nietypowo, bo od samego końca. Te słowa, które tu widzimy, to słowa chóru. Zostały wypowiedziane, gdy, cóż, gdy wszystko już było stracone, nad zgliszczami królewskiego rodu. I to właśnie one są kluczem do zrozumienia całej tej historii. Taka przestroga, która, jak to zwykle bywa, wybrzmiewa najgłośniej dopiero gdy wydarzy się katastrofa. No dobrze, ale żeby w ogóle zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego Antygona podjęła taką, a nie inną decyzję, musimy cofnąć się w czasie. Musimy poznać historię jej rodziny. A to nie jest byle jaka historia. To opowieść o przeklętym królewskim rodzie Labdakidów z Teb. Okej, więc przenieśmy się myślami do starożytnych Teb. Wyobraźmy sobie to miasto. To królestwo, które jest dosłownie świeżo po straszliwej, bratobójczej wojnie. Napięcie wisi w powietrzu. I co najważniejsze, a to jest klasyka antycznej tragedii, cała akcja, którą zaraz poznamy, rozegra się w ciągu zaledwie jednego dnia. Od wschodu do zachodu słońca. No to jak to było z tą klątwą? A, to jest jak taka trucizna, którą przekazuje się z pokolenia na pokolenie. Wszystko zaczyna się od Edypa. Pamiętacie? Ten, który, kompletnie nieświadomy swojego losu, zabija własnego ojca i poślubia matkę. Gdy prawda wychodzi na jaw, sam wymierza sobie straszliwą karę. Ale fatum, ta klątwa, nie znika. Przechodzi na jego synów, Eteoklesa i Polinejkesa. Ich kłótnia o władzę przeradza się w wojnę i kończy się tym, że zabijają się nawzajem na polu bitwy. I dokładnie w tym momencie, w tym totalnym chaosie, zaczyna się nasza historia. Właśnie, wspomniałem o fatum. To jest, słuchajcie, kluczowe pojęcie, żeby zrozumieć grecką tragedię. Czym jest to fatum? To taka siła wyższa, coś nieuniknionego, los, który po prostu ciąży nad bohaterami. I nieważne, co zrobią, jaką decyzję podejmą, jak bardzo będą się buntować, koniec końców i tak wszystko prowadzi ich do tego jednego z góry określonego końca. Nie ma ucieczki. No dobrze, więc bracia nie żyją. W Tebach panuje próżnia władzy. Kto ją przejmuje? Ich wuj, Kreon. I uwaga, bo jego absolutnie pierwsza decyzja jako nowego króla staje się taką iskrą, która podpali ląd, to od tego wszystko się zacznie. Kreon chce za wszelką cenę zaprowadzić porządek. Państwo jest rozdarte po wojnie, więc on stawia sprawę jasno, wydaje twarde ultimatum. Eteokles, ten, który bronił Teb, dostanie pogrzeb z honorami jak bohater. Ale Polinejkes, najeźdźca, zostanie uznany za zdrajcę. I co to oznacza? Że jego ciało ma zostać rzucone na pożarcie psom i ptakom. A co najważniejsze, Kreon ogłasza, ktokolwiek odważy się go pochować, poniesie śmierć.
I tu, dokładnie w tym momencie, mamy zderzenie dwóch potężnych, nieprzejednanych sił. Pomyślcie o tym. Z jednej strony mamy prawo boskie. Odwieczne, święte, mówiące, że każdy człowiek ma prawo do pochówku, żeby jego dusza zaznała spokoju. A z drugiej twarde, ludzkie prawo króla, które mówi nie. Porządek w państwie jest ważniejszy niż więzy krwi. Kto się sprzeciwi, zginie.
Dla Antygony sprawa jest prosta. Ona nie ma żadnych wątpliwości. Od razu idzie do swojej siostry, Ismeny, prosić ją o pomoc. Ale Ismena... Ismena się boi. Jest przerażona gniewem króla i w ogóle uważa, że one, jako kobiety, są za słabe, żeby sprzeciwiać się mężczyznom u władzy. No więc Antygona zostaje z tym sama i decyduje się działać w pojedynkę. Co ważne, kieruje nią miłość do brata, a nie jakaś nienawiść do państwa.
Więc decyzja zapadła. A to postanowienie Antygony to jest w zasadzie otwarte wypowiedzenie posłuszeństwa królowi. Jej czyn to prosta droga do konfrontacji. I to konfrontacji z władcą, który, jak zaraz zobaczymy, jest absolutnie nieugięty.
I jak się ten bunt zaczyna? A no właśnie, bardzo dyskretnie. Do Kreona przybiega śmiertelnie przerażony strażnik i donosi, że ktoś złamał zakaz. Ktoś symbolicznie przysypał ciało Polinejkesa garścią ziemi. Jaka jest reakcja Kreona? Jest natychmiastowa i pełna paranoi. On w ogóle nie bierze pod uwagę, że to mógł być akt pobożności. Nie, on widzi w tym spisek. Od razu oskarża strażników, że na pewno ktoś ich przekupił.
Więc co robią strażnicy? Odkopują zwłoki i czają się w ukryciu. Czekają. I faktycznie Antygona wraca. Chce dokończyć obrzędy pogrzebowe. Gdy tak płacze nad bratem, zostaje schwytana na gorącym uczynku. I co ciekawe, w ogóle nie stawia oporu.
I teraz dochodzimy do tej słynnej sceny konfrontacji. Postawa Antygony, gdy staje przed Kreonem, jest po prostu uderzająca. Żadnego strachu, żadnej skruchy. Wręcz przeciwnie, z dumą przyznaje się do tego, co zrobiła i rzuca mu prosto w twarz swój argument. Rozkazy zwykłego śmiertelnika są niczym w porównaniu z niepisanymi, wiecznymi prawami bogów.
A Kreon? No cóż, jego postawa to jest z kolei podręcznikowy, ale to naprawdę podręcznikowy przykład czegoś, co Grecy nazywali hubrys. To jest ta tragiczna wada, ta potworna, nadmierna pycha, która sprawia, że człowiek staje się kompletnie ślepy na wszelkie argumenty. Kreon jest święcie przekonany o własnej nieomylności. I to właśnie to go zgubi, to go nieuchronnie zaprowadzi do klęski. I wtedy na scenę wkracza kolejna postać, Hajmon, syn Kreona, a jednocześnie narzeczony Antygony. Wyobraźcie sobie jego sytuację. Jest totalnie rozdarty. Z jednej strony lojalność wobec ojca króla, z drugiej miłość do kobiety. Próbuje przemówić ojcu do rozsądku, błaga go o litość, ostrzega go nawet, że ludzie w Tebach, chociaż boją się mówić głośno, to po cichu w sercach popierają Antygonę.
Ale czy to coś daje? Absolutnie nic. Kreon jest głuchy na te prośby. Co więcej, uważa, że jego własny syn jest zdrajcą, którym manipuluje jakaś kobieta. Odrzuca jego rady z pogardą i wydaje ostateczny, potwornie okrutny wyrok. Antygona ma zostać żywcem zamurowana w skalnym grobowcu, ma tam umrzeć z głodu. I ta decyzja, słuchajcie, pieczętuje nie tylko jej los, ale także jego własny. No i stało się. Wyrok zapadł. I od tego momentu wszystko zaczyna toczyć się z przerażającą, niepowstrzymaną prędkością. To jest jak lawina. Konsekwencje pychy Kreona właśnie zostały uwolnione. Jest jeszcze jedna, ostatnia szansa, ostatnie ostrzeżenie. Przychodzi od niewidomego wieszcza, Tyrezjasza. A jego wizja jest mroczna i bardzo jasna. Mówi, że zbezczeszone ciało Polinejkesa skalało całe miasto i bogowie są wściekli. I rzuca straszną przepowiednią. Mówi wprost do Kreona: za tę jedną śmierć, za Antygonę, zapłacisz śmiercią własnego dziecka. Jak reaguje Kreon? Znowu pycha. Na początku odrzuca tę wróżbę. Krzyczy, że na pewno ktoś przekupił starego proroka. Ale po chwili coś w nim pęka. Słowa Tyrezjasza, który przecież nigdy się nie mylił, w końcu do niego docierają. Ogarnia go przerażenie. Zmienia zdanie. Sam biegnie, żeby najpierw pochować Polinejkesa, a potem uwolnić Antygonę. Ale jest już za późno. Wtedy do pałacu wpada posłaniec i przynosi wieści o niewyobrażalnej wprost katastrofie. Okazuje się, że Antygona nie czekała na śmierć głodową, powiesiła się w grobowcu. Kiedy Hajmon tam dotarł i zobaczył jej ciało, na jej oczach przebił się własnym mieczem. Ale to nie koniec. Gdy ta straszna wiadomość dociera do pałacu, żona Kreona, Eurydyka, też odbiera sobie życie, a w ostatnim tchnieniu przeklina swojego męża. I to jest koniec. Tragedia się dopełniła. Na scenie pozostaje tylko on. Złamany król, który w jednej chwili stracił wszystko i musi teraz spojrzeć na ruinę swojego świata, którą sam zbudował. Widzimy go, jak stoi sam pośród ciał całej swojej rodziny. Trzyma w ramionach martwego syna i dowiaduje się, że ostatnie słowa jego żony to było przekleństwo, że nazwała go dzieciobójcą. W jednej chwili, w ciągu jednego dnia stracił absolutnie wszystko. I dopiero teraz, w tej kompletnej ruinie, dociera do niego, jak potwornie niszczycielska była jego własna pycha. I właśnie dlatego ta historia przetrwała tysiące lat, prawda? Bo ona dotyka spraw, które są absolutnie fundamentalne i uniwersalne. Mówi o tym odwiecznym konflikcie prawo bogów kontra prawo ludzi, o dylemacie lojalność wobec rodziny czy wobec państwa, pokazuje, jak niszczycielska potrafi być ludzka pycha. No i wreszcie to opowieść o fatum i o buncie jednostki przeciwko władzy, która nie słucha.
I tak na sam koniec zostaje to jedno wielkie pytanie, na które szczerze mówiąc nie ma prostej odpowiedzi. Kto tak naprawdę miał rację? Czy Antygona, która postawiła swoje sumienie i boskie prawa ponad dekretem króla? Czy może jednak Kreon, który za wszelką cenę chciał bronić porządku w państwie i przez to doprowadził do totalnej katastrofy? Najciekawsze jest to, że Sofokles nie daje nam żadnej gotowej odpowiedzi. Zostawia nas z tym dylematem. I ten dylemat, cóż, pozostaje równie aktualny dzisiaj, jak i wtedy.